A więc witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym filmie pokażemy młode króliki w hodowli oraz pokażę Wam informacje, więc przechodzimy do filmu. Tu, jak wiecie, była samica z młodymi, zostały same młode, cztery samiczki. One są na sprzedaż. Wykręciłem kotnik i sobie tu się same siedzą. Było ich pięć, jakbyście mogli się domyśleć, ale jedna niestety padła. Szkoda, bo była najlepsza z miotu. Ogólnie ucho, głowa najlepsza. No ale szkoda. Tutaj dalej mamy te dwa samce, co były. One są już w zasadzie sprzedane, bo idą na mięso, więc za takie jakby półtora, za miesiąc do półtora miesiąca powinny zostać yy, ubite na mięso. Yy, tu Wam jeszcze szybko pokażę do tej nowej klatki. Jest w użytku. To jest ta samiczka niebieska. Tu założyłem kotnik, ten paśnik ten duży. No i tu ma mieszankę tradycyjnie w paśniku. Nie wiem, czemu tutaj tak zgarnęła całą sztukę tam, ale to już jak ona chce, ja już nie będę dawał. No i przechodzimy do głównego tematu odcinka, więc młode króliki. Muszę wysprzątać samiczce, ale to na razie nie, bo no słabo u mnie z pogodą, widzicie, straszne błoto mam. Muszę sobie chyba wyłożyć kostkę tutaj, jak coś tam będę miał. Samiczka tu do młodych idzie. Widzicie, już tu gniazda za bardzo nie ma. O, maluszki, super ładne. No, stara, przesuń się. No o, no ale nie, tam widzicie, tam maluchy. O, poszło do góry. Widzicie, króliczki piękne. Super mi się podobają, strasznie mi się podobają. Szczególnie te srokacze niektóre. Na przykład ten. Jak go złapę w ogóle. O, pokażę wam. Jeszcze lampę wyłączę tylko. O, ten. Przyjął tak barwę po ojcu. Widzicie, tutaj taki szary ma. To nie, że to jest futro takie podwinięte, tylko ogólnie. Tak samo z tej strony. O, tu ma takie czarne. Nosek tutaj taki czarnawy. Super, a duże już są. Jak na swój wiek. I tu są reszta. Jeden jest tylko taki mniejszy. Jest najmniejszy, a ma najlepszy rysunek. O. I to jest samczyk, z tego co kojarzę. Też wam go pokażę. Tylko lampę muszę wyłączyć.
O! No nie bój się. O Jezus. Chodź. Czekajcie, to może tak go pokażę. Nie wiem, strasznie ruchliwy są. Jest. O, taki szary bardziej tu jest, a nie rudy. Fajny. Z tego co patrzyłem, yy, są cztery samce, dwie samice. Samica ruda i samica rudo-biała. Yy, I trzy samce rude i jeden... No, trzy samce rudo-białe i jeden rudy. Yy, więc tu też by było na tyle. One są do sprzedania, można rezerwować już. Tak wam się mogę przyznać. Parka jest zarezerwowana dla widza mojego. Dla, on też nagrywa. Znaczy no, widza. No chyba mogę tak powiedzieć. Ma swój kanał na YouTube, Kef Rabbit, na YouTubie Kef Rabbit się nazywa. Też nagrywa, więc myślę, że jak te maluchy pójdą do niego, to po prostu będą mu fajnie, fajnie służyły w hodowli. Mam nadzieję, że będą fajne młode też u niego dawały, jak urosną, więc on, ja do niego jeszcze tam do hodowli będę jechał, bo on nie ma transportu, to mu zawiozę. Może coś tam się uda, jakiś wjazd na hodowlę nagrać, czy coś w tym stylu, więc tu też by było na tyle. Przechodzimy do następnej klatki. I w zasadzie już ostatniej. Tutaj są te samczyki. Cztery. Jeśli zostało tu strasznie namokło, ale nie, nie ma, one nie mają mokro. Tu widzicie, w tym sianie, co kupiłem, jest strasznie dużo dęba, jak widzicie. Króliki, znaczy no wyciągają to bardziej, ale jeszcze wam pokażę yy, ten siano, bo kupiłem sobie te kostki, jak możecie pamiętać, i miałem ich dziesięć. Trzy tygodnie temu je kupowałem i do tej pory zużyłem jedną kostkę, tutaj mam drugą już poporcjowaną. No i tutaj i tu mam, widzicie, sianko, tu sobie naładuję, będę miał na, na później, czy na rano. No sianko spoko jest, króliki je jedzą. Okej. No i fajnie, bo trzy tygodnie jedna kostka, to wiecie, spoko wynik, króliki, znaczy no, jedzą i nie jedzą, zależy kiedy i które, bo na przykład samiec mi na początku, ja teraz coś mi przestał, ale widzę nieraz, że coś tam skubie, to dobre. No i tu by było, no, na tyle, nie? No te kostki, tu mam jeszcze siano dwójka.
Muszę porównać jakość swojego siana. Widzicie, takie jest swoje sianko, a takie jest kupne. I zaraz widać, które króliki by chętnie jadły. To jest takie bardziej patycz, patykowate takie. Bo wujek u mnie nie czeka, aż trawa będzie taka duża, jak tutaj, strasznie takie duże. Tylko po prostu robię, jak jest taka najlepsza. Ani nie stara, ani nie taka malutka. No i widać, takie fajne sianko wychodzi. Drobniutkie króliki bardzo chętnie jedzą. Tu mam jeszcze tak w razie czego ten worek, tu mam słomy trochę. Wybieg, za niedługo będę musiał wyłożyć, ale na razie u mnie już tydzień czy półtora tygodnia leje, więc masakra. No i jeszcze wam powiem jedną informację znowu, bo mam taką fajną nowinkę, że udało mi się teoretycznie sprzedać tą samicę. Ona jest już tak jakby zarezerwowana. Ma przyjechać w sobotę po nią pan za sto dwadzieścia złotych ją sprzedaję. Myślę, że cena spoko, a mam zamiar kupić właśnie. Będą nowe nabytki prawdopodobnie za do miesiąca czasu. I słuchajcie, mam taki konkursik mały. Jak, jak kto, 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 który pierwszy widz zgadnie, um, co to będą za, co to będą za nowe nabytki. Dokładnie to będzie pozdrowiony przez trzy filmy. Tak, trzy następne filmy. Dostanie serduszko. No i ogólnie jak będzie miał kanał, na którym będzie nagrywał, no to będzie po prostu polecany. I dziękuję, bo fajnie, bo dziękuję też, bo tam na live u Karmazyna fajnie subskrypcje mi powbijały, bo tam oceniał mój kanał, więc fajnie, cieszę się. Samiczka jest fajna, właśnie wylinkę przechodziła, tu możecie widzieć, że futra dość sporo jest. Fajna samiczka. Znaczy, u mnie nie będzie w hodowli, te młode idą. Do niego chciałabym kupić samicę madagaskarową, ale to nie będzie ten nowy nabytek, co będzie. Te nowe nabytki. Do niego samiczkę madagaskarową. Tą niebieską, a nie, tą niebieską zostawiam. No i za tą samicę i za te młode będą nowe nabytki. Mogę wam podpowiedzieć, że to będzie parka. No a resztę to już powinniście. Resztę to musicie wy zgadnąć. E, więc co? To by było tyle w tym filmie. Następny film będzie po wbiciu siedemnastu łapek. E, więc co? Trzymajcie się, do następnego. No i cześć.